Kryzys na rynku zbóż, protesty rolników, niedziałająca aplikacja I R Z Plus oraz nowa energia dla wsi, ale nie polityczna, tylko elektryczna. To wszystko dzisiaj w programie trzysta sześćdziesiąt sekund o rolnictwie. Bartłomiej Czekała, zapraszam serdecznie. Dramat na krajowym rynku zbóż. Nadal ogromna podaż ziarna za naszej wschodniej granicy sprawia, że duże punkty skupu są zasypane lub mocno ograniczyły skup ziarna, natomiast mniejsze lokalne jeszcze ten skup od rolników prowadzą, ale ceny idą w dół. Jak wynika z naszych informacji, na wschodzie Polski ceny pszenicy już zbliżają się niebezpiecznie do tysiąca złotych za tonę. Natomiast na, w innych częściach kraju, na zachodzie, na południu, na północy ceny jeszcze w granicach tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych za pszenicę można dostać. Jak długo to potrwa, nie wiadomo, ale na pewno sytuacja w najbliższym czasie nie poprawi się, ponieważ napływ zboża z Ukrainy jest nadal bardzo duży, a podaż w kraju rośnie, ponieważ rolnicy obawiają się dalszego spadku cen, próbują to ziarno za wszelką cenę sprzedać. Problemy na krajowym rynku zbóż zmusiły rolników do wyjechania na drogi. W Chełmie w tym tygodniu w środę odbył się największy protest w kraju. pięćset traktorów znalazło się w jednym miejscu. Przez czterdzieści osiem godzin rolnicy chcieli w ten sposób zwrócić uwagę na trudną sytuację nie tylko na rynku zbóż, ale w ogóle kondycję finansową gospodarstw, do której doprowadziło to, że ziarno z Ukrainy praktycznie bez kontroli trafia do Polski. Protesty odbyły się także w innych miejscach w kraju, ale ten najliczniejszy właśnie był w Chełmie. Poza tym można było rolników spotkać także w Opolu, w Osieku oraz także częściowo na Warmii, Mazurach i Mazowszu. W trakcie trwania tych protestów odbyły się rozmowy ministra Henryka Kowalczyka z liderem protestujących Michałem Kołodziejczakiem w siedzibie resortu rolnictwa. Niestety nie przyniosło ono ani żadnych ustaleń, ani przełomu. Zdecydowali jednak rolnicy o zakończeniu tego czterdziestoośmiogodzinnego strajku i przejściu do innego formu, innej formy protestu, do y, oflagowania domów, wieszania banerów na płotach, stawiania ich także na polach, na których to banerach będą hasła informujące o tym, jakie w tej chwili problemy mają rolnicy, po to, by rząd mógł je zauważyć. Minister Kowalczyk powiedział tylko, że trzydziestego stycznia Polska złoży wniosek w Komisji Europejskiej i poprosi inne kraje członkowskie o poparcie tego wniosku, który będzie wprowadzał cła na kukurydzę importowaną z Ukrainy. Kryzys niestety nie tylko na rynku zbóż, ale także powoli dotyka branżę mleczarską i producentów mleka. O ile w ostatnich latach koniunktura była bardzo dobra, ceny mleka wysokie, tak już w tym roku niestety się nie dzieje. Od stycznia mamy pierwsze obniżki cen skupu mleka przez mleczarnie w całym kraju od dwudziestu do pięćdziesięciu groszy. Zapowiadane są kolejne obniżki, a to jest efekt także tego, że tanieją produkty mleczarskie i to nie tylko w Polsce, ale także na całym świecie. I należy się spodziewać, że tutaj w tym obszarze także w najbliższych dniach, tygodniach i miesiącach będzie bardzo dynamiczna zmiana sytuacji.
Czy nowa aplikacja I R Z Plus to katastrofa? Na razie wszystko na to wskazuje. Miało być dobrze, miało być lepiej, miało być czytelniej, przejrzyściej i bardziej funkcjonalnie. Niestety to, co ARiMR pokazała rolnikom i udostępniła dziewiątego stycznia tego roku, niestety takie nie jest. Nowy system zawiera wiele błędów, często się wiesza i przede wszystkim rolnicy nie wiedzą dokładnie, jaki mają w nim stan stada. Te cyfry są często bardzo mylne i odmienne od tego, co rolnik ma w gospodarstwie. Nie można tych zwierząt zgłaszać, rejestrować i wielu innych funkcji, które ta aplikacja miała spełniać, też nie można zrealizować. ARiMR ciągle przeprasza, że pracuje, że stara się naprawić te błędy, ale póki co końca rolniczych kłopotów nie widać, a cierpliwość rolników wystawiona jest naprawdę na dużą próbę. Zmiany klimatu, wymagania nowego Zielonego Ładu, a także rosnące koszty produkcji, między innymi także cen paliwa, które jest wykorzystywane do produkcji rolnej, skłaniają rolników ku temu, by coraz częściej stosować na swoich polach uprawę pasową. Ma ona wiele zalet i korzyści, ale żeby w pełni się przekonać o tym, co daje uprawa pasowa, trzeba ją po prostu na swoim polu przetestować. Dlatego warto zapoznać się z tym, co jest na rynku. My przygotowaliśmy dla Was przegląd rynkowy ofert firm, które oferują uprawy i maszyny do siewu pasowego. dwanaście takich sprzętów mamy dla Was przetestowanych i sprawdzonych. Zobaczcie koniecznie, co wyszło z naszych, z naszego przeglądu. Rusza Energia dla wsi i nie jest to hasło programowe nowej partii politycznej, ale programu już dobrze znanego, którego kolejna edycja z budżetem ponad miliarda złotych ma spowodować, że na wsi będzie więcej inwestycji do produkcji energii przyjaznej środowisku. Nabór pierwszy ruszy już dwudziestego piątego stycznia, potrwa do grudnia tego roku, a pula środków na niego przewidziana to aż sto milionów złotych. W ramach tego można uzyskać wsparcie na budowę farm wiatrowych, energii, elektrowni wodnych, paneli fotowoltaicznych, a także biometanowni, biogazowni i magazynów energii. Jakie są szczegółowe warunki, co trzeba spełnić, aby te pieniądze dostać i na jakie dokładnie inwestycje i w jakim czasie, to wszystko na naszym portalu. Zachęcam Was do lektury. To wszystko w tym odcinku programu trzysta sześćdziesiąt sekund o rolnictwie. Więcej jak zwykle na portalu top agrar kropka p l. Bartłomiej Czekał, kłaniam się nisko i do zobaczenia.